Daniel Machnowski. Danielu, dzień dobry, witam cię. Powiedz, jak w tej chwili wygląda sytuacja w stolicy?
No w tej chwili jest ciężko, trzeba patrzeć przede wszystkim pod nogi, dlatego że jest ślisko. Przez noc padał deszcz, a biorąc pod uwagę to, że mamy ujemne temperatury, ten deszcz spadając na ziemię zamarzał i jak widzimy warszawskie ulice, o właśnie tutaj mamy najlepszy przykład. Mam nadzieję, że wszystko w porządku i że ten pan dojdzie spokojnie do pracy. Jak widzimy, no nie jest najlepiej. Trzeba mieć oczy dookoła głowy. Najlepszy tego dowód, proszę zobaczyć, mamy tutaj piękną szklankę, dlatego też trzeba uważać, trzeba zachować ostrożność, dlatego że cały czas jest jeszcze ślisko. Co prawda służby drogowe zaczęły posypywać chodniki solą, która ten lód będzie rozpuszczać, ale żeby ten lód się rozpuścił, musi minąć trochę czasu, a teraz biorąc pod uwagę to, że mamy taki szczyt komunikacyjny, bo ludzie, mieszkańcy Warszawy dojeżdżają do pracy, próbują dostać się do pracy, dlatego też dochodzi do takich sytuacji, jak widzieliśmy przed chwilą, można się przewrócić, można niestety doznać obrażeń, czy to ręki, czy to nogi, dlatego też miejmy oczy dookoła głowy, patrzmy pod nogi, przede wszystkim idźmy trochę wolniej, dlatego że chwila nieuwagi może się skończyć bolesnym upadkiem. Pogoda na razie mieszkańcom Warszawy nie sprzyja. Miejmy nadzieję, że dzisiaj szpitale nie będą oblężone osobami, które doznały jakiegokolwiek urazu w wyniku właśnie takiej przechadzki porannej po zamarzniętym chodniku.